Cześć i czołem, kluski z rosołem! Z tej strony Wikas. I co nowego? Dzisiaj przychodzę do Was z Rival Stars Horse Racing. Tylko że to jest gra na telefon. Założyłam sobie jakiś dłuższy, dłuższy czas temu już BlueStacks, dzięki któremu mogę grać w gry, które mam na telefonie, mogę grać w nie na komputerze. No jak widzicie, już jakiś czas sobie pogrywam właśnie w Rival Stars Horse Racing. I dzisiaj w sumie, żeby tak za dużo nie robić, chciałabym sobie pobreedować dzisiaj Arabki. Mam jakąś fazę na breedowanie pierwszego poziomu Arabków, więc by wyszło szybko. I jakoś robię sobie taką swoją linię Arabków. Tutaj możecie zobaczyć Smasha. Jest to klacz arabska Rabicano. Ona ma bardzo śliczną maść. I tutaj już cały rodowód jest praktycznie w Arabkach, które ja sobie zrobiłam. Tu jest Majesty. Blossom Baron, no, to tak fajnie ktoś nazwał. I ona mi wyszła z połączenia Anglika z Arabką. I chyba będę ją teraz rozmnażać właśnie z Majesty, bo dali mi tą klaczkę Summer. I moim zdaniem jest zdecydowanie lepsza maść taka. Więc chyba sobie sprzedam Smash i będziemy od nowa próbować inne źrebaczki robić. Ogólnie ja głównie skupiam się na tym, żeby mieć konie, które mają teraz najlepsze statystyki, jakie mogą być w grze. Więc nie krzyczcie na mnie, bo jeśli chodzi o ten pierwszy poziom... O mój Boże, jaka boska maść! <gasps> Ojeju! O mygy! Jezu, w życiu nie widziałam takiej maści. A gram już w tą grę dość sporo, chyba ze 2 lata będzie. A, pokryłabym sobie nim. Może fobię sobie nim pokryję. Aha, tak, fobia jest na tym. A to chuj, to nic. To ją skipnijmy przynajmniej. Oczywiście wcześniej musiałam sobie popokrywać ten i pobawić się w krycie właśnie jakimiś tam droższymi ogierami, bo przecież jak żeby inaczej, i mam jeszcze mniej złota niż miałam. No ale trudno. Ok, jestem ciekawa, co z tego połączenia wyjdzie, a tutaj sobie zróbmy to nasze podstawowe połączenie, jakie miało być. Nie, właśnie, Majesty. I teraz by się przydał ogierek, żeby mi się urodził, żebym mogła dalej kontynuować tą ciekawą zabawę. Bo już tak wczoraj sobie siedziałam i klikałam i chyba już tak kliknęłam z 5 albo 6 koni w ten sposób. Za ten czas, co czekamy, no to pójdziemy sobie na jakieś wyścigi albo coś. Ale jeszcze od razu mogę Was oprowadzić po mojej stajni. Tutaj mam ogiera z jednymi z lepszych statystyk na trzeci poziom. Jest prawie że wymaksowany, prawie, bo jeszcze tam agility i jump zostało. I to jest Selle France i on ma maść Crumpled Roan, coś takiego. No ogólnie bardzo mi się podoba ta maść. Tutaj mamy Asterixa i też jest Selle France i on jest Flaxen Chestnut i żadnych odmianek nie ma. I przekazuje gen Amber Chestnut i rozjaśnienie do szampańskiego i kropeczki. Kropkowany koniczek po nim może wyjść. Miałam swego czasu właśnie taką straszną manię właśnie na Selle France, kiedy one weszły, a teraz jakiś czas temu, już dłuższy, weszły na telefon Araby i jakoś tak bardziej mi się one podobają od Anglików i Selle France, ale na razie zostaniemy przy tym. Tutaj mamy Karmel i ona też jest praktycznie wymaksowana. I to jest jedna z moich lepszych klaczy, no bo ma 5. poziom i no prawie wszystkie jej statystyki są na A+. No i tutaj przekazuję Painted Sabino i jej rodowód też jest całkiem ładny. Tutaj chyba są wszystkie moje konie. Prawie wszystkie. Little jest na pewno mój i United Love, ale tutaj to drzewo genealogiczne, reszta nie. Empress też jest w sumie głównie po moich koniach, bo Vampire i Popcorna ja wyhodowałam z Universal Sunrise i Raindrop Rainbow. I ten też koń jest jednym z lepszych moich koni w sumie. No bo 6. poziom, ale jakoś tak chwilowo mam przerwę i nie pnę się tak w górę dalej z gwiazdkami, tylko sobie na razie robię wyścigi. Tutaj mamy Karmel i ona jest też Selle France jabłkowita, gniada jabłkowita.
I ją mam w planach rozmnożyć z... Aha, to jest ogier, co ja gadam. Ze Spicy Shard albo z Spicy Shard jeszcze rozmnożyć z Brooding Bluff, bo sobie to te trzy konie sobie akurat kupiłam. Bo mi się tak strasznie podobają ich maści, a zwłaszcza on, że po prostu jestem ciekawa, co mi z tych krzyżówek wyjdzie. No, po prostu. No i ma jeszcze bardzo ładny rodowód, więc ja chcę coś po nim pięknego. Majesty, no to wam przedstawiałam, Summer też i Fobia jest też, zrobiłam sobie Arabkę na drugi poziom. Po to właśnie, żeby mieć jakiegoś lepszego konia pod drugi poziom, bo no chciałam mieć Araba na drugi poziom. No to sobie zrobiłam. I na razie mam tak do piątki konie praktycznie wszystkie tak fajnie zrobione. Ale jeszcze dużo przed nami. No w sumie może sobie od razu dam jakieś konie na trening. Ale to zaraz, może najpierw jakiś tam wyścig. No na razie robię te najgorsze wyścigi. No idziemy zobaczyć rybaczki. Okej. Zobaczmy, co tutaj się urodzi na pierwszym poziomie. Staty niezłe. No w sumie co nie zdziwiło mnie to, no młoda wygląda dokładnie tak jak matka, więc w sumie będzie out. Miałam nadzieję, że coś mnie zaskoczy. Chociaż może zobaczę, co przekazuje. A nie, no nie jest idealnie jak matka, jest jaśniejsza niż matka.
Ale nie podoba mi się ta maść. Zobaczmy rodowód. Czy ma jakąś fajną maść w rodowodzie w sumie? Rabicano, Rabicano, a tu są same kropeczki. No nie. No nie. Sorki, ale nie. Nie bardzo. Nie. Okej, jeszcze mamy drugie. Ile nam w ogóle zostało miejsca? Dwa miejsca, dobra. Jeszcze ten. I tu chyba miał... Dobrze by było, żeby wyszedł ogierek. Jest ogierek. Uuu. O mój Boże, te oczka! Mi się tak podobają te niebieskie oczka. Ojoju. A w sumie nazwę go Fokus. Co tam? Boże drogi. O. No i też jest Rabicano, więc spoko. Ja w sumie nie mam co robić z kasą, więc zawsze to ten jeden punkt przynajmniej coś tam może da, może nie, nie wiem. Aż tak się nie znam na tej grze bardzo mocno. No i jaki słodziak, no. Dobra, zrobimy sobie jeszcze jedno krycie. Aha, w ogóle na pewno następne filmiki na kanale, jakie się pojawią, będą z Kawaliady, więc mam nadzieję, że wam się spodobają i będziecie na to czekać po prostu. Tylko muszę się też za to zabrać, muszę je zgrać, więc długa, długa droga jeszcze przed tym, żeby się pojawiły na kanale, a w międzyczasie będzie się na pewno więcej pojawiać Star Stable Online, ale też dajcie znać, czy chcecie inne gry, bo mam Doggy Game, Horse, Star Stable, Rival Stars Horse Racing. Na tym mogę wam pokazywać co, gdzie, jak. A jakbyście chcieli coś więcej, to jestem do dyspozycji. O właśnie, zobaczmy, czy ja mogę już, czy ja mam na tyle pieniądzów, pieniądzorów. Z kim ja to pokryć? Zobaczmy z tym. Chciałabym trójeczkę jakąś nową.
No, tak więc jestem otwarta na sugestie co do gier. Oczywiście takich, które mam póki co, bo chciałabym po prostu, żebyście dawali znać, czy wam się podoba na przykład Rival Stars Horse Racing, czy chcielibyście dalej głównie SSO, czy... No, wiadomo. Tak, żeby wam też odpowiadało oglądanie filmików, które robię. Dobra, spróbujmy sobie zrobić jeszcze z tej dwójki maluchy jakieś i zobaczymy. Rabicano, Rabicano. No w sumie ja się nie dziwię co do odmianki. Estranged, o, fajne. Co do odmianki, bo w sumie teraz całe to moje pokolenie jest zrobione z Rabicano i w sumie to Rabicano się przekazuje, więc jestem w szoku, bo myślałam, że tutaj to jest takie w tej grze, że niby się przekazuje, niby nie, a jak się ma czystą linię, to co wtedy? A mimo wszystko ja zrobiłam sobie czystą linię Rabicano i nie mam już praktycznie żadnej odmiany, która tutaj się pojawia. I jest cały czas Rabicano. Joju, jaka ona śliczna. Więc jestem ciekawa, nawet tamtą właśnie ich matkę, nie? Która nie miała żadnej odmianki. Pokryłam tym z linii Rabicano, więc <laughs> wyszło Rabicano. Więc naprawdę jest mocny gen mimo wszystko w jakimś tam stopniu, więc fajnie. No i sobie skipnijmy. Oczywiście wolałabym Rabicano wersja biała niż ta pomarańczowa. O, znowu klaczka. O. I zastanowię się, którą zostawię. A jeszcze musimy ogierka zrobić. Czy ona jest ładniejsza? No nie wiem, obie są ładne. Ale zobaczymy, jaki wyjdzie ogier też, bo nie mam zamiaru <laughs> kryć dwóch takich samych koni praktycznie ze sobą. Nie taki jest mój cel. Summer. Summer kryjemy.
Albo może popatrzę po statystykach, która jest po prostu lepsza. Zobaczymy. Okej. O, jest ogierek. Uuu, bardzo dobre staty. Ciemniusi. Rabikano czy... Aha. Jest! Nie ma nic. Dobrze widzę? Zero odmianki? Okej. Zaskoczył mnie chłop. Zaskoczył. No, tych bezodmiankowych, no to ja <laughs> nie rozmnażam. Więc idzie papatki. No i próbujemy kolejnego ogiera. O ile mi się już nie skończyły pieniążki dokryć. Znaczy nie pieniążki, tylko te brązowe akcesoria, że tak to nazwę. Dobra, idziemy dalej. Bardzo mi się podoba odmianka Summer na pyszczku. O, ta odmianka jest prześliczna. No i jeszcze te oczy. Daj mi coś ładnego. Jest kolejny ogierek, okej. Też ciemny znowu. I znowu nic? Ej, co tu się dzieje teraz nagle? Klacze wychodzą mi Rabikano, a ogier nie chce nagle mi wyjść Rabikano. Halo? Juhu, te chrapy! Te chrapki są przesłodkie. Ale no nie masz odmianki, więc idziesz papa. Ojoju. Pa. Dobra, już ostatnie krycie, bo mam trochę dość. Aha, dobra, quick buy niech będzie, bo już mi się ten... O, nawet już ostatnie krycie ze względu na to, że już nie mam tych <laughs> brązowych akcesoriów do kryć, a nie chce mi się wydawać też złota i nie chce mi się na razie ścigać. O, Jezu, ogierek znowu. Daj mi odmianę. Będziesz miał odmianę? Jest! Ma odmianę. Okej. W końcu. Rumble. Okej, może być.
Dobra. Chociaż ta odmiana jest tak mega słabo widoczna. Chyba że mi się przewidziało, ale chyba nie. On jest Rabicano, tak? Tak jest Rabicano. Okej. I kolejny konik, który ma przesłodkie chrapki. Boże. Ale tak jest Rabicano. Ale on ma bardzo... Dobra, Bloody, Bay i Cream. No oni są tacy sami. Ja nie chcę kryć takiego samego konia, a ona ma rybie oczy. Więc to zostaje, a ona idzie out. No. A zobaczymy sobie następne krycia najwyżej za jakiś czas. No i ostatni źrebaczek na dzisiaj. Selle France. Zobaczymy, co się urodziło. Klaczka. Staty nie najgorsze. I gniado jabłkowite. Tak to nazwijmy. Zobaczmy. Ale czy mi się jakoś mega bardzo podoba? Niekoniecznie. Niekoniecznie. Biorąc pod uwagę to, jaki ma rodowód, to miałam nadzieję na coś lepszego. No dobra. Okej. Czyli w sumie podsumowując, to była klaczka, którą dzisiaj mamy. I zrobiliśmy kolejne dwa pokolenia do Arabków Rabicano. Więc mamy Rumble i Estrange. Fokusa w takim razie sprzedajemy. I Summer też sprzedajemy, chociaż ona ma przepiękną maść i ona też ma chyba rybie oczko z tego co kojarzę. Albo nie. Nie, nie ma. Dobra, no to papa. I tego też już sprzedajemy. Okej. Dobra, to było na tyle, jeśli chodzi o Rival Stars Horse Racing. Taka szybka przebitka, może trochę chaotyczny filmik.
Postaram się nazbierać więcej przedmiotów do krycia i może znowu zrobimy jakiś odcineczek właśnie z kryć. Mam nadzieję, że Wam się podobało i wyczekujcie następnych odcinków. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję i kciuka w górę. Bardzo mi to pomoże w rozwoju kanału oraz komentarze. I mam nadzieję, że w jakiś sposób moje filmiki przypadają Wam do gustu. Tak więc dziękuję ślicznie i do następnego.